Wiatry szepczą tajemnicę, którą twoje serce już zna, ale twój umysł uparcie ignoruje. Przeczuwasz coś w powietrzu, obecność, która woła cię bez słów, spojrzenie, które cię dosięga, choć cię nie dotyka. Ktoś na ciebie czeka, w ciszy, pomiędzy niewypowiedzianymi słowami i przerwanymi gestami. To oczekiwanie nie jest puste, wypełnia je nadzieja, uczucie, które nie gaśnie, nawet gdy czas wystawia je na próbę. Już dostrzegłaś znaki, choć ich nie rozumiesz. To te chwile, gdy nagle przychodzi ci do głowy jedna konkretna myśl. To ta niespodziewana tęsknota, bez wyraźnego powodu. To sny, które nieustannie przynoszą imię lub wspomnienie, które próbujesz wymazać. To nie jest przypadek, wszechświat działa w ciszy, splatając na nowo ścieżki, które nigdy nie powinny się rozdzielić. Dystans między wami nie mierzy się w kilometrach, lecz w słowach, które nigdy nie padły, w uczuciach, które zostały ukryte, w wyborach, które oboje wiecie, że mogły być inne. A mimo to istnieje niewidzialna nić, która was łączy, energia, która nie znika z biegiem czasu. Ta więź nie została zerwana, tylko uśpiona, czekając na właściwy moment, by się przebudzić. Niebo widzi więcej, niż sięga twój wzrok. Znam twój lęk, wątpliwości, które powstrzymują cię przed zrobieniem kroku. Słyszę pytania, które rozbrzmiewają w twoim sercu, pozostawione bez odpowiedzi. Ale posłuchaj, to, co prawdziwe, zawsze znajdzie drogę. Miłość nie znika, zmienia się, czekając, aż odwaga zajmie miejsce wahania. Czujesz tę obecność nawet wtedy, gdy jesteś sama. W cichych nocach, gdy wszystko wydaje się zatrzymane, coś w tobie nadal woła. To pewność, że ta historia się nie skończyła. To intuicja, która popycha cię do tego, byś dostrzegła to, co w głębi duszy już wiesz. Aniołowie szepczą ci tę prawdę do serca, ale musisz być gotowa ją usłyszeć. Osoba, która na ciebie czeka, nie ponagła, nie wymaga. Ale milczenie ma swoje granice, a czas, choć cierpliwy, nie będzie trwał wiecznie. Są momenty, gdy trzeba działać, bo niektóre szanse nie pukają dwa razy do tych samych drzwi. Przeznaczenie może połączyć ścieżki, ale potrzeba odwagi, by przez nie przejść. Wiem, że nosisz w sobie niewypowiedziane bóle, wspomnienia, które ukrywasz. Ale pamiętaj, to, co prawdziwe, nigdy całkowicie się nie gubi. Może być przysłonięte żalem, niepewnością czy dumą, ale nie znika. Ta więź, którą czujesz, nie jest iluzją ani wytworem wyobraźni, to wołanie twojej duszy. Wszechświat działa subtelnie. Przynosi ci znaki, nieoczekiwane spotkania, myśli, które powracają. Sprawia, że czujesz czyjąś obecność, nawet gdy tej osoby nie ma obok. Ale decyzja, by zobaczyć więcej niż tylko to, co powierzchowne, należy do ciebie. Czy jesteś gotowa, by naprawdę spojrzeć? Strach może być podstępnym przeciwnikiem, skrywając się pod maską ostrożności. Ale chronienie się nie zawsze jest właściwą drogą. Czasem trzeba otworzyć serce i pozwolić sobie czuć, nawet bez gwarancji.
Miłość nie opiera się na pewnikach, lecz na wierze. Wierze, że coś większego prowadzi każdy krok. Twoi aniołowie działają, byś odnalazła jasność. Każda wątpliwość, która rodzi się w twoim sercu, to zaproszenie do głębszego spojrzenia, do odkrycia tego, co naprawdę czujesz. Możesz ignorować znaki, ale one będą się powtarzać, dopóki nie zrozumiesz tego, co musisz zrozumieć, zanim będzie za późno. Odpowiedź, której szukasz, nie jest na zewnątrz, jest w tobie. W ciszy twojego serca już znasz prawdę. Wiesz, kto na ciebie czeka, kto cię czuje, kto nosi dla ciebie miejsce w swoim życiu, nawet jeśli nie wie, czy kiedyś wrócisz. Czas może leczyć rany, ale może też oddalać ścieżki. Przeznaczenie otwiera drzwi, ale jeśli nie zrobisz kroku, pozostaną zamknięte. Miłość może czekać, ale jeśli nie jest pielęgnowana, może zapaść w wieczny sen. Twoi aniołowie proszą, byś spojrzała poza to, co widzialne. Byś zobaczyła sercem. Byś poczuła prawdę swojej duszy. Co zrobisz z tym wezwaniem? Odpowiedź jest w twoich rękach. Wszechświat działa w cyklach, a ty właśnie wkraczasz w kluczowy moment. Wokół ciebie otwierają się drzwi, ale nie pozostaną otwarte na zawsze. Jest coś, co musisz dostrzec, poczuć, zrozumieć. Coś, co jeśli teraz zostanie zignorowane, może zniknąć w nieubłaganym biegu czasu. Znaki się nasilają, ponieważ zbliża się chwila decyzji. Czujesz tę prawdę pulsującą w twoim wnętrzu. W niektóre noce ta obecność staje się bardziej wyraźna. Zauważyłaś, jak pewne myśli powracają właśnie wtedy, gdy zapada cisza. Jak wspomnienie tej osoby pojawia się niespodziewanie. To nie przypadek. To wezwanie. To więź, która nie daje o sobie zapomnieć. Serce może próbować ukrywać uczucia, ale dusza nigdy nie kłamie. A twoja dusza woła o odpowiedź. Wie, że coś pozostało niedokończone, że po drugiej stronie tej historii wciąż coś żyje. Możesz odwracać wzrok, ale prawda zawsze znajdzie sposób, by się ujawnić. Los stawia przed tobą wybór. Możesz zignorować znaki, wmówić sobie, że to jedynie gra wyobraźni. Możesz też otworzyć oczy i przyjąć fakt, że pewne więzi są silniejsze niż duma, strach czy próby zapomnienia. A ty już znasz odpowiedź, która na ciebie czeka. Nie jesteś sama w tym wezwaniu. Istnieje siła większa od ciebie, prowadząca twoje kroki, podsuwająca myśli, dotykająca serca w sposób, którego jeszcze nie pojmujesz. Ale nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Po prostu poczuj. Po prostu dostrzeż. Po prostu pozwól tej prawdzie się ujawnić. Tęsknisz, nawet jeśli próbujesz temu zaprzeczyć. Możesz ukrywać to przed światem, możesz nawet próbować oszukać siebie, ale twoje serce zna prawdę. I bije coraz mocniej za każdym razem, gdy ta osoba pojawia się w twoich myślach. To nie przypadek. To więź, która nigdy nie została zerwana. Prawdziwa miłość nie znika z upływem czasu, ona czeka na właściwy moment, by na nowo rozkwitnąć. Ale do tego potrzeba odwagi.
Odwagi, by stawić czoła prawdzie, przełamać ciszę i zrobić krok w odpowiednim kierunku. Co zrobisz z tą szansą? Twoi aniołowie szepczą, że czas oczekiwania dobiega końca. Jeśli pozostaniesz w bezruchu, ta historia może się rozmyć na twoich oczach. Ale jeśli zdecydujesz się działać, zobaczysz, że wszechświat tylko czekał na twój ruch, by ułożyć wszystko na nowo. Nic nie dzieje się bez powodu. Jeśli ta więź wciąż trwa, jeśli to imię wciąż dźwięczy w twojej duszy, oznacza to, że jeszcze nie wszystko zostało powiedziane. A to, co musi zostać zrozumiane, powinno się wydarzyć, zanim będzie za późno. Cisza może wydawać się bezpieczna, ale bywa też przepaścią. Jeśli pozostaniesz w milczeniu, jeśli nadal będziesz ignorować to, co czujesz, ta szansa może się bezpowrotnie oddalić. Ale jeśli zdecydujesz się posłuchać wewnętrznego głosu, możesz przemienić tę więź w coś, czego żadna siła nie będzie w stanie zniszczyć. A co, jeśli ta osoba czuje to samo? Co, jeśli po drugiej stronie ciszy ktoś czeka na najmniejszy znak od ciebie, by wszystko mogło się zmienić? Strach może sprawić, że przegapisz okazję, która nigdy już nie wróci. Czy jesteś gotowa podjąć to ryzyko? Aniołowie wiedzą, że twoja dusza nie jest spokojna. Widzą więcej, niż potrafisz dostrzec. Wiedzą, czego ci potrzeba i dokąd prowadzi cię droga. Ale to ty musisz zdecydować, by spojrzeć, poczuć i działać, zanim ta szansa zniknie. Nie ignoruj znaków. Czas nie stoi w miejscu, a ta więź wciąż się waży. Wybór należy do ciebie. Co zrobisz z prawdą, która płonie w twoim wnętrzu? Wszechświat już dał ci odpowiedzi, pokazał wskazówki, napełnił cię znakami. Teraz wszystko zależy od ciebie. Możesz ignorować pewną myśl przez jakiś czas, ale nie na zawsze. Możesz odwracać wzrok, zajmować umysł, wypełniać dni rozproszeniami. Ale wystarczy chwila ciszy, aby wszystko powróciło z pełną siłą. Dzieje się tak, ponieważ ta historia jeszcze się nie zakończyła. Ponieważ jest coś, co musi zostać zrozumiane, zanim będzie za późno. Los nie igra z sercem. Stawia przed nami to, co musimy zobaczyć, poczuć, zrozumieć. Ale nie zmusza nikogo do działania. On jedynie otwiera drzwi. A teraz jedno z nich jest przed tobą. Nie pozostanie otwarte na zawsze. Wkrótce może się zamknąć i być może nigdy nie otworzy się w ten sam sposób. Czujesz tę prawdę w sobie. Wszechświat daje ci drobne znaki, ale nadchodzi moment, kiedy stają się one niemożliwe do zignorowania. Czy potrafisz to dostrzec? Czy wyczuwasz niewidzialną siłę, która popycha cię w stronę tej odpowiedzi? Stoisz na progu odkrycia, które może zmienić wszystko. Twoi aniołowie szepczą do twojego serca. W snach, w niezwykłych zbiegach okoliczności, w nagłych przeczuciach. Może nie zauważyłaś tego od razu, ale fragmenty tej układanki zawsze były przed tobą. Teraz zaczynają do siebie pasować. Teraz jesteś gotowa, by zobaczyć prawdę. Istnieje coś, czego do tej pory bałaś się zaakceptować. Coś, co było tu przez cały czas, ale unikałaś tego spojrzenia, bojąc się, jakie mogłoby mieć konsekwencje.
Ale już nie ma odwrotu. Nie można dłużej udawać, że to nie ma znaczenia. Bo ma, i wszechświat pokazuje ci to na wszelkie możliwe sposoby. Odpowiedzi, których szukasz, nie są w przeszłości. Są tutaj, teraz, czekając, aż je dostrzeżesz. Niezależnie od tego, co wydarzyło się wcześniej, nie musi definiować tego, co nadejdzie. Przeznaczenie nie trzyma się kurczowo wczorajszego dnia, czeka tylko, aż serce będzie gotowe na to, co od zawsze było mu pisane. A twoje serce już wie. Nawet jeśli twój umysł wciąż się opiera, ono już zrozumiało. Już poczuło, że ta czekająca chwila nie jest przypadkowa. Że ta więź jest silniejsza niż jakiekolwiek przeszkody. Że coś w tej historii nadal żyje i domaga się swojej szansy, zanim czas zabierze wszystkie możliwości. Ale czy jesteś gotowa? Czy znajdziesz w sobie odwagę, by przekroczyć te drzwi, zanim się zamkną? A może pozwolisz, by milczenie trwało tak długo, aż wszystko rozpłynie się w zapomnieniu? Teraz jest moment, by zdecydować. Teraz jest moment, by spojrzeć w głąb siebie i usłyszeć, co krzyczy twoja dusza. Przeznaczenie nigdy nie zostawia nic niedokończonego. Jeśli ta historia wciąż żyje w tobie, to znaczy, że coś jeszcze ma się wydarzyć. Ale nic nie stanie się samo. Musisz dokonać wyboru. Musisz to przyjąć. Musisz wykonać pierwszy krok w stronę tego, co od dawna na ciebie czeka. A jeśli ta druga osoba również czeka? A jeśli po drugiej stronie ciszy bije serce w tej samej częstotliwości co twoje? A jeśli wystarczy jeden gest, jedno słowo, jedno spojrzenie, by wszystko się zmieniło? Czy jesteś gotowa zaryzykować utratę tej szansy na zawsze? Wszechświat przyprowadził cię tutaj z jakiegoś powodu. Sprawił, że czytasz te słowa, bo wiedział, że to właśnie one są ci teraz potrzebne. Naprawdę myślisz, że to tylko przypadek? Że to uczucie, które nosisz w sobie, to jedynie złudzenie? Nie, moja droga. To jest wezwanie. Wezwanie, którego nie możesz zignorować. Ale wybór zawsze należy do ciebie. Zawsze należał i zawsze będzie należał. Wszechświat może splatać ścieżki, ale nigdy nie zmusi nikogo do podążania nimi. Możesz nadal stać w miejscu, czekając, aż wszystko rozwiąże się samo. Albo możesz zrobić krok naprzód i zobaczyć, dokąd cię to zaprowadzi. Twoi aniołowie czekają na twoją odpowiedź. Nie mogą zdecydować za ciebie, ale mogą prowadzić cię ku prawdzie. A ta prawda już stoi przed tobą. Wystarczy tylko otworzyć oczy i ją zobaczyć. Czas ucieka. Czujesz to, prawda? Jest coś w powietrzu, niepokój, wezwanie, które narasta z każdym dniem. Twoje serce wie, że zbliżasz się do decydującego momentu, punktu, w którym wybory, które podejmiesz, określą dalszy przebieg tej historii. Ale czy jesteś gotowa, by usłyszeć, co ma ci do powiedzenia? Życie zawsze stawia przed nami dwie opcje: ucieczkę lub stawienie czoła. Co robiłaś do tej pory? Czy przyjmowałaś znaki, czy je ignorowałaś? Czy pozwalałaś, by przeznaczenie cię prowadziło, czy trzymałaś się strachu przed nieznanym? Bo, moja droga, odpowiedź, którą tak bardzo szukasz, nigdy nie przyjdzie, jeśli będziesz wciąż wahać się.
Połączenie między dwiema duszami nie znika, ponieważ minął czas. Ono po prostu usypia, czekając na właściwy moment, by się obudzić. A teraz to połączenie woła do ciebie. Czujesz to? W spojrzeniach obcych, które przypominają ci tę osobę, w piosenkach, które nagle pojawiają się i zdają się opowiadać twoją własną historię. To są znaki. I nie pojawiają się przypadkowo. Wszechświat był cierpliwy, ale nawet boska cierpliwość ma swoje granice. Są momenty, w których wahanie może zamienić oczekiwanie w pożegnanie. Nie pozwól, by tak się stało. Nie pozwól, by cisza zniszczyła to, co wciąż może zostać przeżyte. Czas jest w twoich rękach, ale nie będzie czekał na zawsze. Zamknij oczy na chwilę. Weź głęboki oddech. Pozwól sobie poczuć. Czy dostrzegasz, jak ta obecność nigdy do końca nie zniknęła? Jak w jakiś sposób ta historia wciąż żyje w tobie? Więc dlaczego wciąż udajesz, że jej nie czujesz? Dlaczego próbujesz uciszyć wezwanie, które miało być usłyszane? Ta osoba tęskni za tobą. Ale być może boi się zrobić pierwszy krok. Może czeka na znak z twojej strony, gest, który pokaże, że wciąż jest nadzieja. A jeśli wszystko, czego potrzeba, by ta historia mogła trwać, to po prostu twoje działanie. A jeśli jedno słowo „jestem tutaj” wystarczy, by przełamać tę niewidzialną barierę? Przeznaczenie działa w szczegółach, w niespodziewanych spotkaniach, w niedopowiedzianych słowach, w uczuciach, które upierają się, by zostać. Zauważyłaś, jak pewne rzeczy w twoim życiu zaczynają się powtarzać? Jakby wszechświat dawał ci szansę, okazję, momenty, by zmienić bieg tej historii? Ale jak długo jeszcze zamierzasz to ignorować? Masz w sobie więcej siły, niż myślisz. W tobie jest wystarczająca odwaga, by pokonać każdy strach, każdą wątpliwość, każdą niepewność. Wszystko, czego potrzebujesz, to uwierzyć. Uwierzyć, że to połączenie ma swój cel, że to uczucie nie pojawiło się przypadkiem, że cisza nie może być końcem tej historii. Ale uważaj. Przeznaczenie nie zmusza nikogo do podążania swoją drogą. Ono tylko wskazuje kierunek. Jeśli zdecydujesz się pozostać w miejscu, jeśli odmówisz dostrzegania, może nadejść dzień, kiedy spojrzysz wstecz i zobaczysz, że straciłaś coś, czego już nigdy nie odzyskasz. A wtedy będzie za późno. Życie składa się z chwil. A niektóre chwile są wyjątkowe. Nie wracają, nie powtarzają się, nie czekają. A ty teraz stoisz przed jedną z tych chwil. Możesz ją zignorować i pójść dalej, udając, że to wszystko nie ma znaczenia. Albo możesz ją przyjąć i odkryć, co naprawdę oznacza to połączenie, które nigdy się nie wygasło. Czujesz strach, wiem. Ale co tak naprawdę przeraża? Strach przed próbą, czy żal, że nigdy nie spróbowałaś? Bo, moja droga, są bóle, które mijają, i są bóle, które pozostają z nami na zawsze. A utrata kogoś, kto był ci przeznaczony, może być największym bólem ze wszystkich. Nie bój się czuć. Nie bój się wierzyć. Prawdziwa miłość nigdy nie znika z czasem. Ona po prostu czeka. A teraz czeka na ciebie. Co zrobisz z tą prawdą, która płonie w twojej piersi?
Udajesz, że jej nie czujesz, czy pozwolisz, by cię prowadziła? Wszechświat patrzy uważnie, czekając na twoją odpowiedź. Ale nie na długo. Dotarliśmy do końca tej wiadomości i chcę ci głęboko podziękować za to, że pozwoliłaś tym słowom dotknąć twojego serca. Wiedz, że bardziej niż przypadek, to coś większego, coś boskiego poprowadziło cię tutaj, coś, co pragnie, abyś przyjęła te słowa jako znak, że czeka na ciebie coś jeszcze większego. Jeśli czujesz, że ta wiadomość rozbrzmiała w tobie, jeśli płomień tej prawdy zapalił coś w twoim wnętrzu, potwierdź jej odbiór teraz, mówiąc, wszystko mogę w tym, który mnie wzmocni. Niech te słowa wzmacniają twoją wiarę i odwagę, by podążać drogą, która jest ci przeznaczona. Jeśli jeszcze się nie zapisałaś, zapraszam cię do dołączenia do naszej podróży światła i transformacji. Zapisz się na nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić żadnej wiadomości od aniołów. Bądź czujna na następne słowa, które przyjdą bezpośrednio z serca wszechświata do ciebie. Niech światło aniołów otoczy cię, a ty zawsze pamiętaj, że jesteś prowadzona w każdym kroku. Do następnej wiadomości, moja droga duszo.